Witam wszystkich na kolejnym odcinku porad z fizjoterapii kanału do rehabilitacji kropka p l. Dzisiaj na temat bólów kręgosłupa lędźwiowego, biodra i ewentualnie stawów kolanowych, których przyczyną jest dysbalans mięśniowy, dysbalans pewnych grup antagonistycznych mięśni w rejonie stawu biodrowego, kręgosłupa lędźwiowego. Potocznie nazywa to się zespołem skrzyżowania dolnego. Zapraszam. Przyczyną powstawania zespołu skrzyżowania dolnego jest dysbalans mięśniowy. Dysbalans, który powoduje, że duże grupy mięśniowe antagonistycznie działające, czyli przeciwstawnie, są osłabione. Powstaje on na wskutek, ten dysbalans, siedzącego trybu życia, przodopochylenia, czyli tego całego problemu naszej cywilizacji oraz oczywiście w przypadku na przykład wad postawy, które mogliśmy nabawić się, nie wiem, w okresie dojrzewania. E, objawami tego zespołu skrzyżowania dolnego to będą bóle kręgosłupa, takie jak korzonkowe, jakby stawy, bóle stawowe, bóle biodra oraz bóle kolan. Bóle kolan dlatego, ponieważ będą stawy kolanowe w stałym przeproście, co doprowadza do konfliktu rzepkowo-udowego. To są takie typowe bóle, które odczuwamy, ale oprócz tego osoba, która ma Z Z, zespół skrzyżowania dolnego, ma charakterystyczną postawę, czyli patrząc na nią z boku, to będzie miała tak bardzo mocny, tutaj tego nie widać, mocno wyprostowane kolana, takie jakbyśmy mieli lecieć do przodu, przez to pośladki idą do tyłu, a kręgosłup lędźwiowy wchodzi w kierunku hiperlordozy, czyli jej powiększenia. To jest mniej więcej taka pozycja. Tak jakbyśmy mieli się zaraz przewrócić do przodu. To jest mniej więcej tak wygląda zespół skrzyżowania dolnego, patrząc na człowieka z boku. Jak on powstaje? Tu sobie przygotowałem rysunek. Tu mamy kręgosłup lędźwiowy, miednica, kość udowa. Te kreski, które tutaj już zaznaczyłem wcześniej, to są mięśnie zginacze stawu biodrowego. Na przykład mięsień biodrowo-lędźwiowy. Oprócz tego tu na przykład w tym miejscu zaczyna nam się mięsień czworogłowy. On nam się kończy pod rzepką. To też jest, a szczególnie jego głowa prosta, jest bardzo mocnym zginaczem stawu biodrowego. I teraz w sytuacji, kiedy my cały czas siedzimy, następuje jakby przykurcz tych mięśni zginaczy biodra.
One oczywiście są osłabione, bo to nie jest przykurcz związany z ilością, powtarzaniem ćwiczenia na mięsień prosty uda czy na mięsień biodrowo-lędźwiowy, tylko po prostu one są w tej pozycji ustawione i są lekko jakby ściśnięte. To są zginacze. Z drugiej, i teraz co one powodują? To, że one, jak są w skurczu, one zaczynają ciągnąć nam to udo do góry w ten sposób. Działanie jest tak. Czyli z tego, z tej prawidłowej lordozy, bo to jest z boku pacjent, z prawidłowej lordozy robi się, o to jest ten, robi się coś takiego. Bo te mięśnie jakby ściągają w ten sposób. Co to powoduje? Powoduje to tu, że tu mamy prostowniki grzbietu. One będą jakby w kompresji, ściśnięte, no bo te ściągają łuk, lordoza przez to mi się powiększa w ten sposób, rozumiecie? To tu następuje jakby z tyłu mocne dociskanie. One są osłabione, te mięśnie, ale już są w skurczu. To powoduje, że te stawy, które są międzywyrostkowe tych kręgów, są w kompresji i mają jakby ograniczoną ruchomość, a ograniczone stawy wpływają negatywnie na mięśnie prostowniki grzbietu, więc zamyka się koło. Te zginacze doprowadzają do jakby kompresji tych z tyłu, czyli mówię jeszcze raz, ten łuk robi się taki, wypycha mi się lordoza, a te są tu w ten sposób skompresowane. One także będą ciągnąć miednicę i kość krzyżową do góry w ten sposób, tworząc przodopochylenie miednicy. Normalnie bardzo łatwo to wygląda, to ściąga, czyli tu mi się będzie podnosić. Czyli powiększa mi się lordoza, przodopochylenie i przykurcz tutaj na tych stawach. Dalej, w tej sytuacji mamy kolejne grupy mięśniowe osłabione, ale rozciągnięte. Te są w przykurczu osłabione, a teraz będę rozciągnięte pokazywał. Są to mięśnie brzucha i mięśnie pośladków.
I teraz do czego zmierzam, żeby nie powielać filmików od innych twórców. Jeśli mamy zespół skrzyżowania dolnego w tej sytuacji przy prawidłowym kręgosłupie, nie mamy dyskopatii, kręgozmyku, czegokolwiek, tylko powstał nam ten zespół skrzyżowania dolnego na wskutek naszego niechlujstwa, nie robimy nic z tym, nie ćwiczymy, nie wzmacniamy, tylko sobie siedzimy na tej zasadzie i pracujemy, to żeby ten cały układ naprawić, wystarczy rozpocząć rozciągać mięśnie zginacze biodra. Czyli jeśli mam tak, to muszę zacząć rozciągać w tą stronę, tak? To jest ten tutaj, to jest to rozciąganie. Przykładów w internecie jest dużo. I teraz, jeśli ja zacznę rozciągać tutaj te mięśnie, momentalnie będą aktywować mi się mięśnie pośladkowe. Jak mięśnie pośladkowe, to będzie mi się aktywował także mięśnie brzucha, a te poprzez to, że zostaną rozciągnięte, te zostaną jakby rozciągane, znaczy rozciągane, poluzują, przez to to wszystko jakby wróci mi do prawidłowej postawy, czyli lordoza mi się zmniejszy. Jeśli dobrze, bo to trochę namaziane, ale mi się wydaje, że wytłumaczyłem to dość konkretnie, czyli rozciągając mięśnie e, zginacze biodra, momentalnie będę wpływał na aktywację mięśni brzucha. Tutaj też zmieni się całe napięcie, one się rozluźnią, przez to odpuszczą mięśniom brzucha, które są rozciągnięte, osłabione. One też złapią swój, swoje naturalne jakby napięcie. No i później zaczynamy wzmacniać to poprzez stabilizację głęboką, czyli ćwiczenia na głęboką stabilizację kręgosłupa. Możemy wprowadzić ćwiczenia na mięśnie brzucha, też z wykorzystaniem głębok-, ćwiczeń na głęboką stabilizację kręgosłupa, no i oczywiście o pośladkach. I teraz to jest bardzo często opisane, ale ja w tym filmiku chcę Wam pokazać inną sytuację. Sytuację taką, kiedy mamy chory kręgosłup, kiedy mamy zniesioną lordozę i na przykład dyskopatię. Te wszystko, cała ta sytuacja, o której wcześniej mówiłem, czyli te mięśnie zginające biodro, ta cała tu kompresja i całe to osłabienie jednych mięśni i drugich, yy, czyli jakby ta sama, ta sama sytuacja jak przy zespole dolnego skrzyżowania, Co tutaj, co tutaj spowoduje, że te ćwiczenia, o których mówiłem wcześniej, nie zadziałają? Dlatego, że tu włącza nam się tak zwana reakcja nocycepcji. Co to jest no, reakcja nocycepcji i dlaczego? To pokażę się zaraz link, tam jest dokładny filmik na ten temat, warto go obejrzeć. Ale słuchajcie, nocycepcja jest taką reakcją, która jakby chroni organizm przed ruchami, które mu szkodzą. Więc ruch pochylenia do przodu powoduje, że te dyski będą wypychane do tyłu. Więc co będzie robił organizm, mózg? Będzie po prostu podrażniał, porażał wiotko mięśnie brzucha, czyli będzie je rozciągał, rozluźniał, żeby one nie miały siły ściągania, czyli żebyśmy nie robili tego ruchu do przodu. Dalej będzie poluzowywał, rozluźniał mi pośladki, żeby nie robić tego ruchu do tyłu, bo on też szkodzi dyskopatii we wczesnej fazie leczenia. I teraz zauważacie, że po prostu to, co robi zespół dolnego skrzyżowania, dokładnie powiela to nocycepcja, czyli osłabienie, osłabienie, tak? Momentalnie tu będzie wzmocnienie, czyli ten znowu to naprężenie, żeby nie pochylać się do przodu, więc one będą w napięciu, będą dociskane. Stawy biodrowe, ten, no, zginacze stawu biodrowego to samo. Więc w tym przypadku, kiedy mamy jakąś chorobę na zasadzie tej zniesionej lordozy, następstwa dyskopatii, kręgozmyków i tak dalej, w tym przypadku, kiedy stwierdzono u Was zespół skrzyżowania dolnego, to te ćwiczenia, o których ja mówiłem, czyli działanie na grupę mięśni antagonistycznych, nic nie da. W tym przypadku należy włączyć, przede wszystkim uaktywować terapię na dyskopatię, na zniesioną lordozę, na kręgozmyk i automatycznie albo równolegle można wprowadzić lub po paru dniach można wprowadzać dopiero ćwiczenia rozciągające zginacze. Inaczej, jeśli nie będziecie leczyć głównej przyczyny, to ćwiczenia na zespół dolnego skrzyżowania nic nie dadzą, ponieważ rozciąganie tych mięśni, czyli taka praca, czyli to, co powinno pomóc, nie pomoże, ponieważ nocycepcja powielająca objawy, tę samą sytuację, nie pozwoli na wyleczenie z zespołu skrzyżowania dolnego. I ta nocycepcja, ta reakcja nocycepcji będzie tak długo trwała, dopóki nie zaczniemy leczyć chorób w kręgosłupie. Jeśli ja zacznę leczyć te, że dyski będą mi się cofać do tyłu, że jakąś lordozę będę profilował i tak dalej, i tak dalej, to w tym momencie reakcja nocyceptywna będzie się wyłączać, czyli nie będzie mi mózg wyłączał brzucha, pośladków i nie napinał mi prostowników grzbieta i grzbietu i prostowników biodra, tylko on to poluzuje, odpuści, one będą wracać jakby do swojego naturalnego napięcia, no to wtedy ja mogę wprowadzać ćwiczenia nad zespołem skrzyżowania dolnego, bo już mi nie będzie przeszkadzać ta no, reakcja nocyceptywna. I w tym momencie, mówię, warto zawsze zrobić sobie jakieś badanie dodatkowe i stwierdzić, czy czasami nie mamy jakiejś dodatkowej choroby, a nie na zasadzie, że macie wygląd na zespół dolnego skrzyżowania, macie trzydzieści pięć plus lub trzydzieści plus i będziecie robić rolowanie, rozciąganie, masowanie, wzmacnianie tych grup mięśniowych, o których mówiłem wcześniej i to nie zadziała. No bo będziemy mieć reakcję nocyceptywną i tą reakcję nocyceptywną musimy wyłączyć za pomocą leczenia głównej jednostki chorobowej, która jest. Warto do tego, do tej, no tu się zaraz pokażę link, tam będzie tam na przykład pod dyskopatię, jak ktoś będzie miał, może sobie poprowadzić. I warto do tego dołożyć terapię manualną u fizjoterapeuty, czyli rozblokowanie stawów. To już w jednym i w drugim przypadku. Przy tym przypadku, gdzie jest prawidłowy niby ten kręgosłup z prawidłowo zachowaną lordozą, będzie bardzo ładna, ładny, bardzo ładny postęp. No w przypadku tutaj jest trochę dłużej, więcej leczenia. Oczywiście można też prowadzić terapię punktów spustowych. To są takie specyficzne punkty, które także powodują potem rozluźnienie mięśni, ale mówię, w przypadku tej sytuacji, gdzie mamy chorobę kręgosłupa, najpierw jednostka chorobowa, w przypadku zdrowego kręgosłupa, gdzie mamy na zasadzie, tak jak mówiłem wcześniej, problem na, na własne życzenie, to y, można od razu wprowadzać sobie też terapię punktów spustowych. Ja tu zaraz opiszę, jakie terapie. Y, także na to zwróćcie uwagę, że macie jakby dwie opcje, y, z, powiedzmy, sytuacji, w której wystąpi zespół skrzyżowania dolnego. I jeszcze jedna rzecz, tu wytłumaczenie będzie dla osób, które często pytają, mam zespół skrzyżowania dolnego, a mam tyłopochylenie miednicy. Mówiłem Wam, że jest przodopochylenie miednicy wraz z wypychaniem się tej lordozy. Otóż tyłopochylenie miednicy w przypadku stwierdzonego zespołu skrzyżowania dolnego nie jest następstwem tego zespołu. Ono już było. A zespół skrzyżowania dolnego i tak nie ma na tyle siły w tym ustawieniu, żeby tą miednicę z tyłu przesunąć do przodu pochylenia. To jest tylko taka z mojej obserwacji. Po prostu możesz mieć zespół skrzyżowania dolnego z tyłu pochyleniem miednicy, ale jeszcze raz mówię, nie jest to element następstwa, tylko jest to, ta, to tyłopochylenie było, a zespół nie jest w stanie przyciągnąć ją jakby na przodopochylenie. No to jest inny już układ y, rozkładu mięśni. Y, Także to jest taka odpowiedź dla osób, które pytały mnie właśnie w, tej, w, tej, w tym, w tym temacie, tak przy okazji. Także jeszcze raz powtarzam, są dwie opcje zespołu skrzyżowania dolnego, no i musicie sobie znaleźć, do, która, wy do której grupy należycie i odpowiednio wprowadzić leczenie. Także dzięki i do następnego razu.